Przeprowadzamy krótką relację z parkingu, na którym stoi najbardziej znany samochód w Warszawie. Yy, naszego wspaniałego doktora. Dzisiaj chciałem jedenastego stycznia odpalić i ta żmija, ten Nissan, ten podły gad niestety nie chciał odpalić. Nawalił akumulator. Nie wiem, co się takiego stało, wyjąłem akumulator, zostanie doładowany, sprawdzimy. Ale w poprzednich dniach był i mróz, i kilka dni stał na parkingu i odpalał, ładnie odpalał. Ma drobny defekt w postaci nie wskakuje piąty bieg, ale to powoduje to, że się wolniej jeździ. Nie jeżdżę już po Warszawie szybko, jadę wolno, sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę. No niestety tak to jest z samochodami, chciałoby się, żeby były wieczne, ale nie są. Tak samo jak my, ludzie, samochody nie są wieczne. Jest to fajny samochód, duży samochód, polecam go y, każdemu. Nie dlatego, że ma siedem y, miejsc siedzących, tylko dlatego, że jest duży. Ja jestem duży człowiek, ważę troszkę więcej jak sto, troszkę więcej jak sto kilo. No i on mi ułatwia wsiadanie, wysiadanie. To, że jest wysoki, no powoduje, że on jest większy, ale to jest dużo łatwiej. Do niższego samochodu mnie jest ciężej wsiąść, ci-, ciężej wysiąść. No niestety, to już ten chyba, chyba ta waga. Nie no, wiek to nie, ale wiek to w żadnym wypadku. Tak filmuję, tak kadruję, żeby nie było widać e, numerów rejestracyjnych, bo to nikogo nie interesuje, ale samochód jest bardzo fajny. Podoba mi się. Nie, podoba mi się. Nie, na, ty, na tym skończymy. Pokażemy inny samochód, bardzo fajny. Skoda, inaczej zwana Jagodzianka. Tutaj też nawalił akumulator. Akumulator podładowałem. Został doładowany i odpalił z pierwszego uderzenia. Ale za to zawiodła, zawiódł nas Nissan. Jagodzianka jutro wyjeżdża w trasę. Rzut, rzut na osiedle, które wybudowano nam około piętnastu lat temu. To jest miejsce, to miejsce tych budynków. Tu kiedyś były pola, drzewa, takie zarośla, nieużytki i to w tym miejscu właśnie został postrzelony śmiertelny lekarz weterynarii, który miał uśpić lwa, lwa, tygrysa, nie wiem, dzikie zwierzę, ale to zwierzę było chyba bardziej przestraszone niż y, niż ci, którzy na niego polowali. Ale ze względu na to, że groźne, to stał się to groźne zwierzę, dlatego stał się ten wypadek. Nie, przeprowadzek nie, nie polecam, nie lubię przeprowadzać. Tak. W perspektywie są budynki. Jeszcze raz spojrzenie w drugą stronę. Tą relację kończę dla Telewizji Narodowej. Sierżant Sławomir Wilczyński. Polecam oglądanie naszych programów. Ten jest krótki. Zawiódł nas Nissan, ale my z nim porozmawiamy po skończonym nagrywaniu. Do widzenia, do usłyszenia. Zapraszam do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania i dziękuję z góry.